Z Ewangelii Świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał on lat dwanaście, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali, po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest w towarzystwie pątników, uszli dzień drogi i szukali go wśród krewnych i znajomych. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy szukając go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał im się i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dziś w liturgii wspominamy niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny. Generalnie sobota jest takim dniem, w którym w Kościele często wspominamy i odwołujemy się do Matki Bożej. A dzisiaj wyjątkowo jest wspomnienie jej niepokalanego serca, czyli serca, które nie było pokalane grzechem, nawet pierworodnym, dzięki dziełu zbawienia, które dał Chrystus, wyjątkowej łasce, którą została obdarzona. I dzisiaj słyszymy, że Maryja przeżywa trudne chwile z Jezusem. Straciła go, zgubił się gdzieś. Nie było to umyślne, nie było to zamierzone, ale czasami tak bywa. Nie mamy na wszystko wpływu. I szuka Jezusa, znajduje go i okazuje się, że przeżywa coś, czego nie rozumie. Bo Jezus dziwnie im odpowiada na to ich pytanie, dlaczego to uczyniłeś, dlaczego gdzieś tam nam się straciłeś i nie mogliśmy cię znaleźć. Że był to ból serca. A on powiedział, no czy nie wiecie, że powinienem należeć do tego, co, do tego, co należy do mojego Ojca? No trudna odpowiedź. My chyba też do końca jej nie rozumiemy. Ale Maryja, co ona zrobiła? Napisane jest, a matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu.
I powiem wam, że my też możemy wiernie chować wszystkie wspomnienia dotyczące Jezusa w naszym sercu i tak powinniśmy robić. A jednym ze sposobów na to, żeby tak robić, jest modlitwa różańcowa, którą otrzymaliśmy od Matki Bożej. To właśnie jest rozważanie tajemnic z życia Jezusa wraz z Jego Matką. Ona była świadkiem tych tajemnic. Ona towarzyszyła Chrystusowi. To była wyjątkowa relacja między sercem jej a sercem jej Syna. I ona chce nas uczyć, między innymi przez modlitwę różańcową, która jest medytacją nad tajemnicami życia Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Niejako jesteśmy jakby tak jak Maryja, obok, jesteśmy świadkiem tego wszystkiego, rozważamy to. Nie zawsze to rozumiemy. Nie zawsze te tajemnice są dla nas w pełni zrozumiałe, no, też są tajemnicami. I warto je przeżywać, rozważając różaniec, kiedy odmawiamy poszczególną dziesiątkę, kiedy zastanawiamy się nad daną tajemnicą z życia Jezusa. Tu mówimy sobie zdrowaśki, ale w naszym sercu medytujemy te tajemnice. To jest wyjątkowy sposób otwierania się na Niego. Maryja nas tego uczy, że myśląc o Jego życiu, medytując nad Jego życiem, napełniamy nim swoje. Oczywiście jest to inne napełnienie niż w sakramentalnym spotkaniu w Komunii Świętej, ale jest to otwieranie naszego umysłu, też naszego serca na tajemnicę życia Jezusa Chrystusa. Jeżeli chcemy, aby Jego życie przenikało nasze, to różaniec od Matki Bożej jest naprawdę cudownym narzędziem, aczkolwiek nie jest on łatwy. Czasami tak często w naszym życiu zastanawiamy się nad życiem innych, czytamy o tym w gazetach, w internecie, ciągle śledzimy czyjeś życie, jakiś gwiazd. Zróbmy to z Jezusem Chrystusem. Naprawdę to będzie dla nas zbawienne.